Siema, w dzisiejszym od kuchni marchewka, przez jednych znienawidzona, a przez innych bardzo lubiana. Generalnie bardzo zdrowe warzywo, posiada wiele witamin, wiele minerałów. Też beta-karoten, który występuje chociażby w wielu kosmetykach. I tak naprawdę chyba to jest wszystko, co można powiedzieć o marchewce. Wszyscy ją znamy od dziecka. Ma 25 kalorii w 100 gramach. Ja zawsze to mówię, więc tym razem też to powiem. I dzisiaj pokażę Wam, jak z marchewki zrobić bardzo fajną jesienną zupę krem. Także zapraszam. Ok, na początek marchewkę musimy oczywiście pokroić w trochę mniejsze kawałki, żeby szybciej się ugotowała. No i tak w takie grube półtalarki proponuję. Marchewkę już mamy, teraz jedna duża cebula, czerwona albo biała, to co macie akurat pod ręką. I ją kroimy w dużą kostkę. Dwa ząbki czosnku, tylko je rozgniatamy i pokroimy w jakąś taką grubą kostkę. Hopsa. Warzywka gotowe. Teraz możemy je podsmażyć. Około 2 łyżek oliwy z oliwek. Wrzucamy do niej warzywa. Mogą być na zimną oliwę. Wtedy czosnek bardzo fajnie ją zaromatyzuje. Czekamy, aż się lekko podsmażą, zeszklą. Warzywa się zeszkliły. Duża szczypta pieprzu. Tak samo duża szczypta soli. Jeszcze przemieszajmy je, dajmy im pół minutki. I dorzucimy marchewkę. 5 marchewek pokrojonych, tak jak widzieliście wcześniej. Przemieszajmy warzywa. To zalewamy litrem bulionu. Może być warzywny, może być skóry. Teraz przygotujemy mieszankę przypraw i do tego nada się takie naczynko. Ono służy chyba do zaparzania herbaty, ale ja je używam, kiedy nie chcę, żeby przyprawy pływały w gotowym daniu. I w tym celu pół łyżeczki, czy taka płaska łyżeczka kminu rzymskiego i jedna suszona papryczka chili. To zamykamy i mamy przyprawy gotowe, nic nie wyleci do zupy. Kmin nie będzie wchodził między zęby, pestki nie będą chrzęścić. Kolejna sprawa, kawałek kory cynamonu. Myślę, że taki w zupełności wystarczy. Troszeczkę gałki muszkatołowej i imbiru mielonych. Damy po pół łyżeczki do zupy. No i w zasadzie możemy dodać to już teraz. Plup.
Mina. <laughs> Cynamon, imbir, gałka muszkatołowa. Wbrew temu, co mówiłem wcześniej, damy jednak ćwierć łyżeczki, bo to mocna przyprawa, bardzo aromatyczna. I nie chciałbym, żeby przytłoczyła całą zupę. Minę musimy zatopić. I tyle. Gotujemy to do momentu, kiedy marchewka zmięknie, a potem będziemy miksować. Marcheweczka już się ugotowała, to zajęło jakieś 20 minut. Teraz musimy lekko całą zupę dosolić, też troszeczkę popieprzyć. Teraz możemy wyłączyć gaz, wyłowić cynamon, który widzimy pod wpływem ciepła i gotowania rozwinął się, ale cały smak został w środku. Magiczną kulkę też. Widzimy, że płyn się zredukował. Teraz zupkę miksujemy. Nie wiem, co się dzieje, kurwa.
Skrillex.
Zupę mamy zmiksowaną, ale według mnie jest trochę za gęsta. Znaczy tej wody za dużo się wyparowało w trakcie gotowania. Dodałem tu około 100 ml. To tak trzeba na czuja teraz. Aż zupa będzie miała taką gęstość, jaka nas satysfakcjonuje. Zobacz, jaka ładna, Piotrek. Widzisz? O to chodziło, taka miała być ta zupa.
Pięknie.
Zupka jest już prawie gotowa. Wystarczy ją nałożyć. Jeszcze delikatne dodatki. Kilka kropel rzadkiej śmietanki, 18%. Na górę jako element chrupki orzech, mogą być też pestki dyni na przykład, bardzo fajny dodatek do tej zupy. I jeszcze troszeczkę oliwy z oliwek. Dookoła świeżo mielony pieprz. Nasza zupka jest gotowa. Delikatnie korzenna, pikantna, słodziutka od marchewki. Idealna na jesień. Coś fantastycznego. I musicie uwierzyć mi, że jeżeli raz tej zupy spróbujecie, to już nic innego z marchewki nie będziecie chcieli zrobić. Smacznego i do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie to swoim znajomym. Cześć!
No, witam wszystkich Państwa, prawda, dzisiaj zupka krem z marchewki, bardzo, bardzo lubię i bardzo dzisiaj nie mogę się doczekać, aż Państwo ją przygotują, także zapraszam serdecznie, do zobaczenia.